Witam Państwa serdecznie na siódmych Chełmżyńskich Spotkaniach z Kryminałem. Po raz czwarty mamy przyjemność gościć pana Roberta Małeckiego.
Ja chcę Państwa bardzo serdecznie powitać. Sama Mieszczańska jest nasza, Chełmża, a więc inaczej być nie może. Mając wiedzę, jak wielką popularnością cieszą się spotkania z panem Robertem Małeckim, myślę, że to tak przy następnej tytułu nie znam. Pewno spotkamy się w Hoku, bo tam może nas być ponad 350, a więc myślę, że będziemy nad tym pracować. Natomiast ja się bardzo cieszę. Serdecznie witam autora, bohatera tego spotkania. Za każdym razem wiem, że to jest takie miłe spotkanie i bardzo twórcze. Oczywiście cieszymy się bardzo z tego, co wyszło, a więc skaza i wada, Zadra przed nami. I ja z tych spotkań to tak jeszcze wyciągam, wiecie Państwo, czasem, bo pan Robert dobrze mówi o Chełmży. Mówi, że jest u siebie, bo odwiedza nas również z innych okazji, był między innymi na Dni Chełmży. Ale jak mówi, że u nas jest taki szczególny grunt dla dobrego tła, żeby pisać o kryminale, to myślę, że on wtedy myśli tak, że w każdym środowisku są zjawiska kryminalne i w takim, i owakim, i w małych miastach, w dużych miastach i na wsiach, a Chełmża ma tak przyjazny klimat, że i kryminał się tu sprawdzi. I on to robi...
O to chodziło właśnie.
I o to chodziło. I on to robi dlatego po prostu, że tu się czuje dobrze i tak jak powiedział, nareszcie w domu. Proszę Państwa, ja nie przedłużam, bo pan Robert przebije mnie tu po tysiąckrotnie, a więc oddaję mu głos. Natomiast chciałem w naszym imieniu również Państwa przekazać mu prezent i taki trochę, który chciałbym Państwu pokazać, ale się boję. I zaraz powiem czemu, bo jest to replika naszego chełmżyńskiego kubka, który, jak Państwo wiecie, z legendą, która ma gdzieś swoje tło w XVII wieku, jak dostał kontaktu z ziemią, to w 50. spaliła się katedra. Jest to dzieło artysty ceramika, moim zdaniem bardzo ładnie odtwarzające istotę rzeczy. Jak pan Robert pokaże, to niech on ryzykuje. Ja nie, więc przekażę to w pełnym opakowaniu. Wszystkiego najlepszego.
Nie będę podejmował ryzyka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ucieszę i siebie, i żonę bardzo. Dziękuję
Serdecznie dziękuję.
A mnie nie pozostaje po takich pięknych słowach nic więcej, jak jeszcze raz przywitać nasz gość Robert Małecki.